Dzień dobry. Jestem, jestem. Bardzo Was przepraszam za spóźnienie. Czasami poranki potrafią być zupełnie nieprzewidywalne, ale najważniejsze to, że możemy się spotkać i że możemy razem poćwiczyć. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki pięciu rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żebyśmy rozpoczęli poranek ze słońcem w sercu. Dzisiaj u mnie chwilowo nie ma go za oknem, schowało się za chmurami, ale my mamy słońce w środku, możemy tą energię się wymieniać, dzielić, ale również ta gimnastyka jest po to, żeby to słońce w nas rozpalać i żeby pobudzać energię w naszym ciele, żeby przepływ energetyczny był prawidłowy, żeby wszystkie wiry energetyczne prawidłowo funkcjonowały i dzięki temu, żebyśmy mogli być młodzi, piękni i sprawni przez długie, długie lata. I to jest powód, dla którego ja już od ponad trzech lat ćwiczę, a z Wami na linii od ponad dwóch, po to, żeby zarażać kolejne osoby i żeby pomagać w motywacji, bo wiadomo, że najtrudniej to jest się zmotywować samemu i codziennie taką gimnastykę wykonywać. A jeżeli już uzbierają się dwie osoby albo grupa i można z tymi osobami się skontaktować po to, żeby poćwiczyć wspólnie, chociażby tylko online i chociażby tylko przesyłając swoją energię, to jest już zupełnie inaczej. I dlatego zachęcam Was do tego, żebyście tu zaglądali, żebyście zapraszali swoich znajomych, czy przez Facebook, czy przez YouTube i żebyśmy mogli razem ćwiczyć, razem wspólnie się motywować do tego, żeby zrobić każdego dnia coś dla siebie, skupić się na sobie, na swoim ciele i pozwolić na to, żeby cieszyć się zdrowiem i sprawnością jak najdłużej. I to jest bardzo dobry powód do tego, żeby zmobilizować siebie, żeby zmobilizować innych i żeby można było tę gimnastykę każdego dnia wykonywać, nawet pomimo, że czasami się nie chce, bo uwierzcie, że mi też bardzo często się nie chce, ale dzięki temu, że czuję tę odpowiedzialność, że jestem dla Was, każdego dnia powinnam być dla Was, tak się zobowiązałam, to jest mi łatwiej się zmotywować. Dlatego jeżeli napiszecie, dacie mi obietnicę, że będziecie codziennie ćwiczyć, to na pewno będzie Wam dużo łatwiej się zmotywować, chociaż motywacja powinna wychodzić z naszego wnętrza i powinniśmy umieć dotrzymywać tego słowa sami sobie, a nie tylko osobom z zewnątrz. Ale to jest wszystko do wyćwiczenia i do wyuczenia się. W trakcie gimnastyki pijemy wodę, dlatego przygotujcie sobie koniecznie wodę ciepłą, najlepiej od rana. Oddychamy do brzucha, skupiamy się na oddechu. Każde ćwiczenie wykonujemy na miarę swoich możliwości, na tyle, na ile w danym momencie ciało nam pozwala. Zaczynamy, jeżeli jesteście dopiero na początku drogi, od kilku powtórzeń według instrukcji. Powinno się zaczynać od trzech i tydzień zwiększając od dwa dochodzić do pełnej ilości dwudziestu jeden, którą ja wykonuję.
A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Nie pozwalamy myślom gdzieś daleko uciekać, tylko skupiamy je na ciele. I wprowadzamy dzisiaj myśl oddycham całą sobą, więc łączymy się z oddechem, bardzo ważnym narzędziem. Oddycham całą sobą i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Wyciągnij się w górę. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana i połóż dłonie. Wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze do brzucha, żeby napełnić się jak balonik. Po chwili powoli rozluźniając, wypuszczaj powietrze, opróżnij. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie, aż do momentu, kiedy ciało już będzie maksymalnie obrócone i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, żeby łatwiej było utrzymać równowagę. Przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. Przewracamy głowę, przejdź powoli na matę. Łyk wody. I do drugiego rytuału połóżmy na plecy.
Ułóż się wygodnie, kręgosłup przykryj jak największą powierzchnią do maty. Unieś do góry palce stóp tak mocno, żeby pięty podniosły się nad podłogę i na wdech. Podnieś głowę, pociągnij palcami do góry, starając się, żeby były kolana proste, a jeżeli jest to zbyt trudne, możesz na początku lekko ugiąć. Z wydechem połóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Dwanaście. Wdech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Rozluźnij mięśnie. Przewróć się na bok, podnieś powoli do Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę, wyciągnij mocno w górę sylwetkę. Połóż sobie dłonie na pośladkach i opuść głowę. Na wdech unieś głowę. Wykręć klatkę piersiową mocno w przód. Ściągnij łopatki i odchyl się do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe dla Ciebie. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej.
Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do czwartego ruchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder w miarę możliwości, wyprostuj kolana. Wyciągnij się w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij mocno biodra, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem.
Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami. I wdech. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstawimy na szerokość bioder. Palce oprzyj o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić pracę nadgarstkom. Unieś do góry głowę. Podnieś ciało w górę. I na wdech przenieś mocno pośladki do góry, naprężając i nogi, i grzbiet. Wersja trudniejsza. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś całe ciało. I na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie lekko na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Kolana są lekko ugięte. Nie do mostka. I mocno dociskaj pięty do maty. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej, głowa mocno w górę. Wdech i wydech.
Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Dociskaj mocno pięty. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Usiądź pośladkami. Na piętach rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do przodu. Powoli się podnieś. Popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego.
Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami. Lekko unosimy grzbiet do góry, tak żeby nie wypinać pośladków i nie pogłębiać lordozy. I będziemy unosić nogę ugiętą w kolanie, dokładnie w takiej pozycji, w jakiej znajduje się teraz, czyli kąt kąt dziewięćdziesiąt stopni. Będziemy ją podnosić do boku i opuszczać. Pilnujemy, żeby gdzieś tam nam na boki nie uciekały biodra, starając się cały czas trzymać w jednej pozycji kręgosłup. I zaczynamy. Wdech, wydech. Wykonaj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana strony. Wdech i wydech. Rozluźnij, pomachaj trochę ogonkiem, żeby porozluźnić napięcia w odcinku lędźwiowym. Popij łyk wody i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogę na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Postaraj się wytrzymać pozycję deski tak długo, jak tylko możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa. Zaciskaj pośladki mocno. Oddychaj i uśmiechaj się.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się wygodnie, uprzyj głowę na ramionach, zamknij oczy i pozwól całemu ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha. Skup się na oddechu i pozwól, żeby przepływające przez twoje ciało powietrze pomagało rozluźnić poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij czoło, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść ulgę. I oddychaj.
Skup się na ciele. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I poćwiczymy jeszcze mięśnie twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół. Będziemy ćwiczyć dzisiaj mięśnie wokół ust, wykonując proste ćwiczenie, które polega na wymawianiu dwóch samogłosek. O, mocno naciągając mięśnie w dół, wytrzymujemy chwilę, a potem e, jak najszerzej. I tak po dziesięć razy każda z nich. Oddychamy i zaczynamy. O, E, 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 O, M, O, E, O, E. I rozluźnij. Poruszaj ustami. Jeżeli dobrze były ponaciągane, to czuć już mięśnie. Ja czuję. Łyk wody. I na tym kończymy dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenie, za to, że jesteście. Zostawiajcie łapki w górę, serduszka, komentarze. Zachęcajcie jak najwięcej osób. Będziemy się wspólnie motywować do tego, żeby robić sobie jak najlepiej, żebyśmy mogli cieszyć się swoją młodością, swoją sprawnością i swoim życiem. Do zobaczenia jutro i pięknego, pełnego energii dnia Wam życzę. Pa!